Pan Krishna jest najwyższą prawdą, najwyższą przyczyną i siłą utrzymującą wszystko, zarówno materialne, jak i duchowe. Zaawansowane dusze podporządkowują mu się w oddaniu, podczas gdy dusze niepobożne kierują swoje umysły ku innym przedmiotom kultu. Najwyższa osoba Boga rzekł: Posłuchaj teraz, o synu Prthy, jak przez praktykę jogi w pełnej świadomości o mnie, z umysłem przywiązanym do mnie, możesz, uwolniwszy się od wątpliwości, poznać mnie w pełni. Wyjawię ci teraz wiedzę zjawiskową i pozazjawiskową, którą poznawszy, nic więcej nie będziesz miał do poznania. Spośród wielu tysięcy ludzi jeden może dąży do doskonałości, a spośród tych, którzy doskonałość osiągnęli, zaledwie jeden zna mnie naprawdę. Ziemia, woda, ogień, powietrze, eter, umysł, inteligencja i fałszywe ego, wszystkie w liczbie ośmiu, są moimi oddzielonymi energiami materialnymi. Oprócz tych energii, o potężny Arjuno, istnieje moja wyższa energia. Wszystkie stworzone istoty mają swoje źródło w tych dwóch naturach. Wiedz, że ja jestem początkiem i końcem wszystkiego, co materialne i duchowe w tym świecie. O zdobywco bogactw, nie masz prawdy wyższej ode mnie. Wszystko spoczywa na mnie, tak jak perły nanizane na nić spoczywają na niej. Ja jestem smakiem wody, światłem słońca i księżyca, sylabą om w mantrach wedyjskich. Ja jestem dźwiękiem w eterze i możliwością w człowieku, o synu Kunti. Ja jestem oryginalną wonią ziemi. Ja jestem ciepłem ognia, życiem wszystkiego, co żyje, i ja jestem pokutą wszystkich ascetów. O synu Prthy, wiedz, że to ja jestem oryginalnym nasieniem wszelkiego życia, inteligencją inteligentnego i męstwem wszystkich potężnych ludzi. Ja jestem siłą mocnych, wolnych od pasji i pożądania, o panie Bharatów, Arjuno. Ja jestem życiem seksualnym, które nie jest sprzeczne z religijnymi zasadami. Wiedz, że wszystkie stany istnienia, czy to będące w dobroci, pasji, czy też ignorancji, z mojej manifestują się energii. W pewnym sensie jestem więc wszystkim, a jednak jestem niezależny i siły natury materialnej nie mają na mnie wpływu, lecz wprost przeciwnie, spoczywają one we mnie.
Cały świat omamiony trzema siłami natury materialnej, dobrocią, pasją i ignorancją, nie zna mnie, który niewyczerpanym będąc jest ponad tymi siłami. Niełatwo jest przezwyciężyć tę moją boską, składającą się z trzech sił natury materialnej, energię. Ale bez trudu mogą pokonać ją ci, którzy podporządkowali się mnie. Ale ci, którzy są największymi głupcami, najniższymi spośród rodzaju ludzkiego, ci, których wiedza została skradziona przez iluzję i niegodziwcy o ateistycznej naturze demonów, nigdy mi się nie podporządkowują. O najlepszy spośród Baratów, cztery rodzaje pobożnych ludzi podejmuje służbę oddania dla mnie. Strapieni, pragnący bogactw, ciekawi i ci, którzy poszukują wiedzy o absolucie. Spośród nich najlepszym jest ten, który posiada pełną wiedzę i zawsze pełni czystą służbę oddania dla mnie. Albowiem ja jestem mu bardzo drogi i on jest mi drogi. Wszyscy ci wielbiciele są niewątpliwie wielkimi duszami, lecz tego, kto posiadł wiedzę o mnie, uważam za tak dobrego jak swoją własną osobę. Pełniąc dla mnie transcendentalną służbę, bez wątpienia osiągnie mnie najwyższy i najdoskonalszy cel. Po wielu narodzinach i śmierciach ten, kto posiadł prawdziwą wiedzę, podporządkowuje się mnie, znając mnie jako przyczynę wszystkich przyczyn i wszystkiego, co jest. Taka wielka dusza jest czymś bardzo rzadkim. Ci, których inteligencja skradziona została przez pragnienia materialne, podporządkowują się półbogom i przestrzegają określonych zasad kultu, odpowiednio do swojej natury. Ja przebywam w sercu każdej żywej istoty jako dusza najwyższa. Kiedy tylko ktoś pragnie oddawać cześć jakiemuś półbogowi, ja umacniam jego wiarę w ten sposób, aby mógł poświęcić się temu określonemu bóstwu. Obdarzony taką wiarą, szuka on łaski określonego półboga i pragnienia jego zostają spełnione. Ale w rzeczywistości to właśnie ja obdarzam go tymi łaskami. Ludzie o małej inteligencji czczą półbogów, a owoce tego kultu są ograniczone i krótkotrwałe. Wielbiąc półbogów, udają się na planety półbogów, natomiast moi wielbiciele ostatecznie przychodzą na moją najwyższą planetę.
Nieinteligentni, nieznający mnie doskonale myślą, iż ja, najwyższa osoba Boga, Krishna, byłem wcześniej bezosobowym i teraz przyjąłem tę formę i osobowość. Z powodu ubogiego zasobu wiedzy nie znają mojej wyższej, niezmiennej i doskonałej natury. Nigdy nie objawiam się głupcom i nieinteligentnym. Dla nich okryty jestem moją wewnętrzną mocą i dlatego nie wiedzą, iż jestem nienarodzony i nieomylny. O Arjuno, jako najwyższa osoba Boga wiem o wszystkim, co zdarzyło się w przeszłości, co dzieje się obecnie i znam wszystko to, co dopiero nadejdzie. Znam również wszystkie żywe istoty. Nikt natomiast nie zna mnie. O potomku Bharaty, pogromco nieprzyjaciół, wszystkie żywe istoty rodzą się w złudzeniu, opanowane dualizmami wyrastającymi z pożądania i nienawiści. Osoby, które działały pobożnie w swoich poprzednich żywotach, jak i w obecnym życiu, i które całkowicie wypleniły swoje grzechy, uwolniły się od dualizmów ułudy i z determinacją angażują się w pełnienie służby oddania dla mojej osoby. Inteligentni, dążący do wyzwolenia od starości i śmierci, we mnie przyjmują schronienie, dla mnie pełniąc służbę oddania. Wiedząc wszystko o czynach transcendentalnych, są oni w rzeczywistości brahmanem. Ci, którzy w pełnej świadomości o mnie znają mnie, Najwyższego Pana, jako zasadę rządzącą całą manifestacją materialną, półbogami i wszelkimi typami ofiar, takie osoby mogą zrozumieć i poznać mnie, najwyższą osobę Boga, nawet w chwili śmierci.